Dzień dobry, dzień dobry. Zaczynamy kolejną lekcję języka polskiego na kanale Monika Uczy. Jak zwykle zachęcam Cię, abyś zajrzał, abyś zajrzała do opisu filmu, gdyż zamieszczam w nim ważne dla Ciebie informacje. Tym razem jest to notatka do dzisiejszych zajęć. Mam nadzieję, że będzie dla Ciebie wartościowa, pożyteczna, przejrzysta i że z niej skorzystasz. Tematem naszego dzisiejszego spotkania jest gramatyka, wiedza o współczesnym języku polskim, wiedza o budowaniu zdań, czyli wiedza, która, mam nadzieję, przyda się każdemu. Będziemy dzisiaj mówić o zdaniach złożonych współrzędnie. I może to brzmieć dziwnie, może to brzmieć strasznie, tajemniczo, e, można zareagować, ojejku, znów gramatyka, o co chodzi z tymi zdaniami złożonymi współrzędnie. Dzisiaj postaram Ci się pokazać, że wcale nie jest to takie straszne, wcale nie jest to takie nieprzyjemne, wręcz przeciwnie. Ta wiedza, którą mam nadzieję dzisiaj e, posiądziesz, ta wiedza, którą chcę się z Tobą podzielić, jest bardzo przejrzysta, jest bardzo logiczna. Wystarczą Twoje dobre chęci i moje zaangażowanie. Sukces murowany. Przejdźmy do wyjaśnienia kilku pojęć, które są bardzo ważne do zrozumienia dzisiejszego tematu. Powtórzę, są nim zdania złożone współrzędnie i każde z tych słów w obrębie terminu zdanie złożone współrzędnie powinniśmy wyjaśnić. Czymże jest zdanie? Hmm, żeby było zdanie, wystarczy tylko jedna z dziesięciu części mowy, wystarczy tylko czasownik. Świeci. Zdanie? Zdanie oczywiście. Pada. Zdanie? Jak najbardziej. Zdanie. Zdanie pojedyncze, zdanie nierozwinięte, ale zdanie. Abyśmy mieli do czynienia ze zdaniem, potrzebny jest nam czasownik. E, oczywiście zdanie nie musi być tylko jednoskładnikowe. Zdaniem nie nazywamy tylko tych wypowiedzeń, które składają się wyłącznie z czasownika, bo przecież mogę powiedzieć deszcz pada i to także będzie zdanie. Zdanie złożone z podmiotu i orzeczenia. Orzeczenie i podmiot to dwa główne składniki zdania. O częściach zdaniach, o częściach zdania zamieszczę wkrótce film na kanale Monika Uczy. Już teraz zapraszam Cię do śledzenia nowości na moim kanale, ale wróćmy do tematu.
Żeby było zdanie, musi być orzeczenie, musi być czasownik. I ten czasownik, rozbierając zdania na części, podkreślamy dwiema kreskami. Jeśli jesteś moim uczniem, to wiesz, że robiliśmy to nie raz, nie dwa na moich lekcjach. Dopuszczam także możliwość kolorystycznego oznaczania części zdania. Zatem można oznaczać orzeczenie dowolnym kolorem. Orzeczenie, czasownik, zdanie musi mieć czasownik. Uwaga, co najmniej jeden czasownik. I teraz przechodzimy do e, drugiego członu terminu, który nas dzisiaj interesuje. Zdanie złożone współrzędnie. Zdanie, omówiliśmy już, czym jest zdanie, czyli takie wypowiedzenie, które ma czasownik, co najmniej jeden, ale czymże jest zdanie złożone? Być może domyślasz się, jeśli słuchałaś, słuchałeś uważnie tego, co do tej pory powiedziałam, to logika nakazuje nam domyślić się, czym będzie zdanie złożone. Zdanie złożone to takie, które ma więcej niż jedno orzeczenie. Mówiąc inaczej, zdanie złożone to takie, które ma dwa orzeczenia lub więcej orzeczeń. Pada i grzmi. To będzie zdanie złożone, dlatego że mm, mamy tutaj dwa orzeczenia. Orzeczeń może być więcej, muszą być co najmniej dwa. Z kolei zdanie, które zawiera tylko jedno orzeczenie, to zdanie pojedyncze. Zdania pojedyncze i zdania złożone. Dzisiaj przedmiotem naszego zainteresowania są zdania złożone. I trzeci element pojęcia, o którym dzisiaj mówimy, zdania złożone współrzędnie. O cóż to może e, chodzić e, z tym e, terminem? Zauważmy. Powiedziałam przed chwilą przykład zdania złożonego. Pada i grzmi. Jest to zdanie złożone, bo moja lewa ręka jest orzeczeniem pada, a moja prawa ręka jest orzeczeniem grzmi. I między tymi dwoma orzeczeniami, między pada i między słowem grzmi jest słówko i. Jest spójnik i. I właśnie o tych słowach, o słówkach, które łączą poszczególne wypowiedzenia w zdaniu złożonym, chodzi tutaj. Zdania współrzędnie złożone to takie zdania, które są względem siebie równorzędne, równoważne. Pada i grzmi. Równie dobrze mogłabym rozdzielić te zdania na zdania, przepraszam, rozdzielić to zdanie, bo to jedno zdanie, na dwa zdania pojedyncze. Pada, kropka, grzmi, kropka. Byłyby to zdania pojedyncze, które mogę przekształcić w zdanie złożone. Pada i grzmi za pomocą spójnika, za pomocą słówka i. Powtórzę, wypowiedzenia składowe w zdaniu złożonym współrzędnie są względem siebie równorzędne. Co to znaczy? To znaczy, że jedno nie jest określane przez drugie, że jedno nie jest ważniejsze od drugiego. One mają równy status, równorzędne znaczenie. Są równorzędnymi partnerami tej zdaniowej relacji. Żadne z tych zdań nie jest nadrzędne, żadne nie jest podrzędne. O zdaniach złożonych podrzędnie będzie film na kanale Monika Uczy. To drugi typ zdań złożonych, o których powiemy niebawem. I uwaga, jeszcze jedna ważna informacja. Ja tutaj zerkam do komputera, do mojego konspektu, który przygotowałam przed dzisiejszą lekcją. Ten konspekt zamieszczam jako notatkę do dzisiejszej lekcji. Zazwyczaj zdania składowe w zdaniu złożonym współrzędnie mogą istnieć oddzielnie. Zrobiłam to przed chwilą, przekształciłam zdanie złożone współrzędnie w zdania pojedyncze, które mogą istnieć oddzielnie. Zazwyczaj, nie zawsze tak jest, ale zazwyczaj w wielu przypadkach. I moi drodzy, wyjaśniliśmy znaczenie terminu zdanie złożone współrzędnie. Wyjaśniliśmy każdy człon tego pojęcia. Mam nadzieję, że wiesz już, czym jest zdanie. Mam nadzieję, że wiesz, co to znaczy, że zdanie jest złożone. I mam nadzieję, że nie obce jest Ci zdefiniowanie zdania złożonego współrzędnie. Moi mili, kolejna sprawa to mm, zagadnienie połączeń zdań składowych. Pada i grzmi. Połączenie za pomocą e, spójników, e, spójnika. O spójnikach będzie tutaj e, mowa. E, za pomocą spójników łączymy zdania składowe w zdaniu e, złożonym współrzędnie. Uwaga, niektóre rodzaje spójników mogą występować w więcej niż jednym typie zdań Do czego zaraz przejdziemy, bo mamy kilka typów zdań złożonych współrzędnie, które rozpoznajemy po, yy, po spójnikach. Choć, i tutaj zwrócę uwagę na jeszcze ważną rzecz, jeśli chodzi o połączenie zdań składowych, niektóre zdania składowe mogą być połączone ze sobą bezpośrednio, uwaga, za pomocą y, przecinków, za pomocą myślników, za pomocą średników, czyli znaków interpunkcyjnych. Mogę przecież napisać, mogę przecież powiedzieć pada, przecinek, grzmi. Hmm? Czyli będzie to również zdanie złożone współrzędnie, ale bezspójnikowe, tylko takie, w którym występuje przecinek. Zatem powtórzmy tę część naszej lekcji. Powiedziałam o połączeniach zdań składowych. I są dwa typy połączeń zdań składowych. Ze spójnikiem lub ze spójnikami i bez spójników za pomocą znaków interpunkcyjnych, takich jak przecinki, średniki i myślniki. Przejdźmy teraz do e, sprawy, która zwykle wydaje się e, uczniom najbardziej skomplikowana, ale zaraz e, postaram się pokazać Ci, że e, to nie jest wcale takie trudne. Wystarczy e, Twoje zaangażowanie, wystarczy uważne e, słuchanie, wystarczy Twoja chęć i na pewno pójdzie Ci bardzo dobrze. Wyróżniamy kilka typów zdań złożonych współrzędnie. Jest tych typów pięć. Ja powiem o pięciu typach zdań złożonych współrzędnie, ale w szkole, mówimy tutaj o szkole podstawowej, omawia się z uczniami zwykle cztery typy zdań złożonych współrzędnie. Oczywiście, jeśli chcesz poszerzyć swoją wiedzę, jeśli jesteś bardziej zainteresowany, zainteresowana, to zapamiętaj pięć typów, ale pierwsze cztery to będą typy podstawowe, które na pewno powinnaś, powinieneś znać. Moi drodzy, przejdźmy do typów zdań e, złożonych współrzędnie i pierwszym typem e, będą zdania łączne. Czyli jeśli mielibyśmy określić, e, jaki to typ zdania, to zapiszemy zdanie złożone współrzędnie łączne.
Będzie wtedy e, termin, będzie pojęcie, które składa się z czterech członów. I czymże jest zdanie złożone współrzędnie łączne? Treści obu zdań, bo wiemy, że aby było zdanie złożone, muszą być co najmniej dwa zdania, treści łączą się w czasie i przestrzeni, łączą się, one współistnieją ze sobą. Dwie czynności, dwa stany na przykład lub więcej niż dwa, e, jakieś zachowania wykonywane przez e, wykonawcę czynności. I moi mili, zdania współrzędnie złożone łączne rozpoznajemy dzięki spójnikom. Ja wymienię spójniki, o których, mm, które pozwalają nam zidentyfikować typ zdania łącznego. Zamieszczam te, te spójniki również w opisie filmu, w notatce, którą dla Ciebie przygotowałam. Chodzi o spójnik i, pada i grzmi. Mamy rozwiązaną zagadkę, jaki to typ zdania. Zdanie złożone, współrzędnie, łączne. Skoro spójnik i, to synonimiczny do niego spójnik oraz i inne spójniki, także a, a zarazem, tudzież, ani, ni, także, też, ani, coś tam, coś tam, ani, czyli spójniki podwojone. Znajdziesz listę tych spójników w opisie filmu. Wydaje się to logiczne. Pada to jest określona czynność, która współistnieje w czasie i w przestrzeni z drugą czynnością. Pada i grzmi. Z drugą czynnością, z drugim stanem, z drugim zachowaniem. To są zdania współrzędnie e, złożone, złożone współrzędnie łączne. Rozpoznajemy je za pomocą spójników, które wymieniłam. I przechodzę do typu drugiego. Skoro mamy zdania złożone e, współrzędnie łączne, to są też zdania e, złożone współrzędnie rozłączne. Treści obu zdań się wykluczają, nie mogą istnieć jednocześnie, czyli będzie to odwrotność, będzie to zaprzeczenia, zaprzeczenie tego, z czym mamy do czynienia w zdaniach współrzędnie złożonych łącznie, w zdaniach złożonych współrzędnie łącznie. Rozłączne poznajemy za pomocą spójników albo, lub, hmm, pójdziemy do kina albo do teatru. Zdanie złożone współrzędnie rozłączne, bo mamy wspój, spójnik albo i poza tym kierujemy się logiką, kierujemy się myśleniem w identyfikowaniu tych e, typów zdania. Nie mogą Te dwie czynności e, istnieć jednocześnie, one się wykluczają. Zrobimy to albo zrobimy to. Zwrócę uwagę jeszcze na jedną rzecz. Nie zawsze ten spójnik albo będzie mówił nam o zdaniu, uwaga, złożonym, współrzędnie rozłącznym. Bo jeżeli powiem, pójdziemy do kina albo do teatru, hmm, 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 tu nie mam czasownika, tu nie ma orzeczenia. Jest samo do teatru, co oznacza, że mamy do czynienia ze zdaniem pojedynczym, a nie zdaniem złożonym. Więc spójnik, tak, oczywiście, patrzymy na spójniki, sprawdzamy, jakie to są spójniki, ale pamiętajmy, żeby było zdanie złożone współrzędnie, musimy mieć orzeczenia, co najmniej dwa orzeczenia. Wrócę jeszcze do tych spójników charakterystycznych dla e, zdań współrzędnie złożonych, e, rozłącznych. Albo, lub, czy, bądź, bądź, coś tam, bądź, coś tam. Lista tych spójników widnieje w opisie filmu. I typ trzeci to są zdania złożone współrzędnie przeciwstawne. Treści tych zdań mówią o zjawiskach, o czynnościach, o stanach, które mogą, mogą trwać jednocześnie, ale przeciwstawiają się sobie. I spójnik ale jest tutaj e, spójnikiem, który cechuje zdania złożone współrzędnie przeciwstawne, podobnie jak spójnik lecz, spójniki jednak, a, jednakże, natomiast, zaś, wszakże, tylko, przecież, raczej. Jedne ze spójników będą częściej używane, innych używasz rzadziej. Niektóre używamy częściej w polszczyźnie mówionej, innych używamy częściej w polszczyźnie e, pisanej, w polszczyźnie e, literackiej. E, lista spójników widnieje w opisie do filmu. Zwrócę uwagę jeszcze na spójnik a, dlatego że on będzie pojawiał się w różnych typach zdania i wtedy musimy kierować się logiką, musimy kierować się przeznaczeniem tych zdań, ich definicją, to znaczy z jakim typem zdania mamy do czynienia, czyli czasami ten spójnik może być mylący. I czwarty typ zdania, ostatni, jeśli chodzi o te podstawowe, które e, powinieneś, które powinnaś e, znać, to są zdania wynikowe. Treść drugiego zdania logicznie wynika z treści zdania pierwszego i mamy tutaj spójnik więc, jest spójnik zatem, to też, stąd, dlatego i spójnik i, Ale uwaga, w znaczeniu zatem i w znaczeniu to też mogą się takie zdania pojawiać. I i będzie em, charakterystyczne dla zdania złożonego współrzędnie wynikowo e, wtedy, kiedy będzie zastępowało spójnik, spójnik zatem lub spójnik e, to też. Moi drodzy, piąty typ, powiedziałam, że jest to e, taka wiedza e, dodatkowa, ale oczywiście zachęcam Cię do e, przyswojenia również tej wiedzy. Są to tak zwane zdania włączne, inaczej zdania synonimiczne. I moi drodzy, tutaj e, definicja nie jest niczym trudnym. Treść drugiego zdania jest tożsama z treścią pierwszego. E, zdania włączne, zdania synonimiczne i spójniki, czyli mianowicie inaczej. Czyli mianowicie inaczej. E, treść drugiego zdania jest tożsama e, z treścią e, zdania pierwszego. I moi drodzy, na koniec trzy ważne informacje, które wiążą się z tematem naszego dzisiejszego spotkania. Ja odnotowałam je jako trzy uwagi, trzy ważne uwagi, które chcę Ci przekazać. Jedyneczka, o której już wspomniałam, ten sam spójnik może łączyć zdania różnego typu i wynotowałam dwa przykłady. Szedł przez park, a pies za nim. I będzie to zdanie, możesz spróbować zidentyfikować typ tego zdania, powtórzę, szedł przez park, a pies za nim. Będzie to zdanie, zdanie złożone współrzędnie, łączne, ponieważ to a mogę zastąpić słowem i. Na przykład szedł przez park i pies za nim. Będzie to zdanie złożone współrzędnie łączne, ale a może także pełnić wykładnik zdania złożonego współrzędnie przeciwstawnie. Drugi przykład. On wypoczywa, a my ciężko pracujemy. Tutaj mamy przeciwstawienie. To a pełni funkcję spójnika ale. Zatem ten sam spójnik może łączyć zdania różnego typu. Kieruj się logiką, kieruj się wiedzą, nie określaj typów zdań w sposób mechaniczny, bez zastanowienia. Druga uwaga. Druga uwaga istotna to są wykresy, dlatego że, moi drodzy, każdy typ zdania można przedstawić graficznie za pomocą wykresu. I ja załączam w notatce link do materiału, dzięki któremu będziesz mógł, będziesz mogła zobaczyć, o co chodzi z tymi wykresami, jak te wykresy wyglądają. To jest druga ważna dla Ciebie informacja. I trzecia. Trzecie zagadnienie, o którym mówi się na lekcjach języka polskiego przy okazji zdań złożonych współrzędnie, to interpunkcja, to są przecinki. Ja na lekcjach w szkole wielokrotnie mówię o przecinkach, ćwiczymy, przed którymi spójnikami stawia się przecinki, przed którymi się przecinków nie stawia. Te, przed którymi stawiamy przecinki, nazywam przecinkowcami, te, które, przed którymi przecinków nie stawiamy, nazwałam bezprzecinkowcami. Moi drodzy, ważne jest, aby pamiętać, że przed częścią spójników w języku polskim stawia się przecinek, przed częścią się przecinka nie stawia. Odsyłam Cię w tym momencie do filmu pod numerem dziewiętnastym na moim kanale znajdziesz film, który opublikowałam miesiąc temu. Film zatytułowany jest Pamiętaj o przecinkach i mówię w tym filmie o pisowni przecinków, przed którymi, przecin- przed którymi przecinkami, przed którymi spójnikami stawia się przecinek, przed którymi spójnikami tego przecinka się nie stawia, a stawianie lub niestawianie przecinków ma związek z gramatyką, ma związek z sensem zdania. Weźmy na przykład zdanie pójdziemy do kina albo pójdziemy na basen. Zdanie złożone, współrzędnie, rozłączne. Mamy tutaj możliwość, pójdziemy w takie miejsce albo pójdziemy w drugie miejsce przed spójnikiem, albo nie będziemy w tym zdaniu stawiać e, przecinka. Zachęcam Cię do obejrzenia filmu, który poświęciłam e, przecinkom. Moi drodzy, podsumujmy dzisiejsze spotkanie. Ważna jest wiedza, podstawowa wiedza to taka, czym jest zdanie? Żeby wiedzieć, że zdanie wymaga orzeczenia. Zdanie potrzebuje czasownika. Dla zdania niezbędny jest czasownik. Jeśli nie mamy czasownika, nie mówimy o zdaniu. I są różne typy zdań. Dzisiaj interesowały nas zdania złożone, czyli takie, które mają co najmniej dwa czasowniki. I są różne typy zdań złożonych. Zdania złożone współrzędnie, które dzisiaj nas interesowały, i zdania złożone podrzędnie, o których wkrótce mm, nagram film i umieszczę go na swoim kanale. I są Typy zdań złożonych e, współrzędnie, cztery podstawowe e, typy, które powinieneś e, znać. Bardzo dziękuję Ci za dzisiejszą lekcję. Już dzisiaj zapraszam na kolejne filmy z lekcjami języka polskiego. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Do usłyszenia, do zobaczenia na kanale Monika Uczy.